Myślę, że jest w tym sporo racji, bo w dniu, kiedy odchodziłem z biblioteki, ze swego po 45 latach pracy, pracowałem zresztą ponad 5 lat dłużej, jak powinienem, to średnia wieku w książnicy, a w końcu dużej instytucji, nie przekraczała 40 lat. Tą statystykę trochę psułem swoim wiekiem, ale myślę, że aż nie na tyle przy takiej proporcji. Także uważałem zawsze, że od młodych można znacznie więcej. Poza tym są tańsi, to brutalne <laughs> słowo. No i wiele innych, jak to się mówi, no wiele spontaniczności, wiele takich, jak to się mówi, nieoczekiwanych przygód. To słowo tak mnie utkwiło, że zacząłem to przekładać na język praktyczny. Co to znaczy partycypacja? To znaczy uczestnictwo w czymś i tylko pozostaje problem podziału pewnych ról. I jeżeli partycypacja, to znaczy, że każdy na miarę swoich możliwości coś wnosi i to się potem wyjątkowo sprawdzało. A to polegało tylko na tym, że jeżeli komuś w tym ogniwie coś nie wyszło, to natychmiast znalazł się dubler, który wiedział, jak go zastąpić. Wiadomo, że biblioteka będzie dysponowała coraz to nowymi możliwościami, środkami szybszego dojścia do pożądanej informacji. Z tym, że jestem człowiekiem, który nigdy nie lubił słowa informacji, bo zawsze mi się informacja kojarzyła z wielkim, ogromnym śmietnikiem, w którym trzeba wybierać to, co jest wartościowe. Ktoś kiedyś powiedział, i to też mnie trafiło do przekonania, że my co dziesiątą książkę mamy wartościową. Coś w niej nowego jest. Resztę trzeba się przez to przebijać. A więc wyobrażam sobie tą bibliotekę, że to jest nadal gromadzenie twórczej myśli ludzkiej. Podkreślam mocno słowo twórczej, bo nie każda myśl ludzka jest twórcza. Kiedy nauczyliśmy się mówić, mówimy różne rzeczy potrzebne i nie. I tą twórczą myśl gromadzić. Nie ma lepszego miejsca na gromadzenie twórczej myśli ludzkiej. I to resztę, którą prowadzi ta nowa technika, nowoczesna technika, pozwoli nam jak najszybciej do tej istoty dotrzeć.